K G H M ma taką specyfikę, że przez pewien czas potrafi ignorować na przykład dobre tendencje na rynku miedzi czy na srebrze, bardziej na miedzi. A potem jak sobie inwestorzy przypomną, to na przykład już miedź nie rośnie tak szybko, a K G H M rośnie, bo nagle wszyscy widzą, że a, to jest taka spółka, która ma dużą dźwignię operacyjną i finansową. <laughs> Jak urosły ceny miedzi, to będą pokazywali dobre wyniki, a potem przychodzą wyniki K G H M-u, okazuje się, że tam jeszcze jakieś kontrakty były potwierane, więc wyniki nie są, nie są aż tak dobre, jak wynikało ze samego wzrostu cen miedzi, ale potem K G H M dalej rośnie ze względu na to, że jak utrzymują się wyższe ceny miedzi, to w dłuższym dystansie K G H M będzie zarabiał na, znacznie więcej na działalności operacyjnej. I to jest, no, to jest gra w tej chwili na, bardzo prosta. Tak? Tutaj jeżeli chodzi o K G H M, jeżeli spółka przez trzy lata ograniczała koszty, a w zasadzie kontrolowała te koszty, no to mamy teraz taką sytuację, że ten potencjał wzrostowy według mnie jeszcze cały czas jest, zakładając oczywiście, że nie będzie za chwilę załamania na rynku miedzi przede wszystkim, a na to też nic nie wskazuje, no to nasz rynek dzięki K G H M-owi to też zyskuje, natomiast nasz rynek zyskuje w ostatnich dniach też ze względu na to, że pod koniec roku, myślę, że taka sytuacja, nasz rynek, no, bardzo duże, sto-, wysokie stopy zwrotu, inwestorzy, ci, którzy inwestują na rynkach światowych, ci, którzy byli w Polsce nawet trochę niedoważeni, no to chcą się pochwalić, że mieli w Polsce udziały, znaczy kupili jakieś tam akcje, no więc kupują teraz pod koniec roku ci, którzy nie kupili wcześniej. To też jest taka ciekawa zależność, że dla takich rynków jak, jak nasz, jeżeli jest dobry rok, to pod koniec roku może się zdarzyć właśnie taka sytuacja, że kapitał zagraniczny, ci, którzy publikują sprawozdania, chcą pokazać, że też Polskę mieli.